Cześć kochani, ja jestem już na lotnisku na Zanzibarze i lecę na wyprawę. A nie na taką normalną wyprawę, tylko na chyba największą wyprawę mojego życia. Lecę do Rwandy, Kongo i Nigerii. Ta wyprawa jest na pewno najdroższą wyprawą, którą w ogóle do tego momentu odbyłam, bo będzie mnie to kosztowało pięć do sześciu tysięcy dolarów. Wiem, że wielu z Was wolałoby za te pieniądze polecieć na wakacje na Polinezję Francuską i spać w domkach na wodzie, ale nie ja, jestem podróżniczką, kocham przygody, kocham odkrywać to, czego internet nie pokazuje, czego telewizja nie pokazuje i właśnie taki świat pokażę Wam tutaj u mnie na Instagramie i na YouTubie. Na Instagramie oglądajcie moje story blonde on the road kropka p l. Na tą wyprawę miałam lecieć z koleżanką, którą znam z internetu, z Instagrama, obserwujemy się od długiego czasu. Em, umówiłyśmy się, że polecimy razem w tą podróż, że przyleci do mnie na Zanzibar, spędzimy troszkę dni razem i później w taką podróż wyruszymy razem. Z tego względu, że Morgan miała czterdzieste urodziny pierwszego grudnia, ja stale miałam grupę, e, Morgan zdecydowała polecieć sama do Kongo, bo chciała, żeby to było setne odwiedz-, odwiedzone państwo w jej życiu. E, no a ja z tego względu, że miałam grupę, dolecia, miałam dolecieć do niej później. E, Morgan niestety tak się wystraszyła, powiedziała, że to jest najgorsze, najtrudniejsze, najbardziej niebezpieczne państwo, jakie w ogóle odwiedzała. E, no i nie pytając mnie o zdanie, o zdanie wróciła do, e, Tanzanii, gdzie jest bezpiecznie i taniej. E, no jak dla mnie trochę słabo z tego względu, że, e, no, się dogadałyśmy razem. Ona była takim moim jakimś hero, e, i jakimś, jakąś inspiracją. No ale jak widzimy, trzeba ufać tylko sobie i podróżować najlepiej samemu albo z zaufanymi ludźmi, a nie z ludźmi poznanym w sieci. E, niebezpieczna z tego względu, że no niestety w Kongo są dwie wojny teraz i to wcale niedaleko od miejsca, w którym ja będę. Jedna jest z Ugandą, a druga jest, e, z gorylami, czyli goryle to są takie jednostki bojowe i oni tam się biją, zabijają, e, między normalnymi cywilami i w ogóle ta wojna toczy się w Wirunga, w Parku Narodowym, gdzie są goryle, który też miałam w planie, niestety tam nie dotrę z tego względu, że jest tam wojna. Muszę bardzo uwa-, uważać, ale ja podróżuję tak długo i no oczywiście trzeba uważać zawsze, ale no ja nauczyłam się tych technik, e, podróżowania, e, bezpiecznie, safe. E, nawet wyobraźcie sobie, jakie sznurki pokupowałam, żeby moje GoPro, słuchajcie, z GoPro będę wam nagrywała i żeby to GoPro w ogóle owinąć wokół, e, ręki, żeby mi go nie wyrwali, tak go całe obwiążę, żeby mogła do was nagrywać i relacjonować. E, poza tym wszyłam sobie nawet kieszonkę w majtkach, żeby tam trzymać paszport, no bo jeżeli jeszcze te karty mi ukradną pieniądze, to rzeczy, No to sobie poradzę, ale jak mi paszport ukradną, to już jestem zgubiona. Więc no muszę uważać, nie będę sama wychodziła z domu, płacę bardzo dużo za ochroniarzy. E, no chciałam, to mam. No niestety jak ja to buka-, bukowałam, to tych wojen jeszcze nie było. E, no ale że już tak dużo zapłaciłam za to i zawsze to było na jakiejś mojej bucket list, postanowiłam to miejsce odwiedzić. Poza tym jeszcze jedna słaba rzecz się stała, bo w Rwandzie, do której jadę, lecę, wprowadzili kwarantannę kilka dni temu i muszę odbyć taką kwarantannę w hotelu bardzo dobrym i bardzo, bardzo drogą, dwudziestoczterogodzinną, plus muszę robić kilka testów, które jak wiemy są bardzo drogie. Zrobiłam tutaj już jeden, później muszę zrobić w Ugandzie jeden, później po kwarantannie jeden, potem przed wyjazdem do, e, Kongo, przy przyjeździe do Kongo, e, w Nigerii i przed wylotem do Tanzanii. Będę Wam regularnie nagrywała filmiki na YouTube'a, będę relacjonowała u mnie na Instagramie, więc śledźcie mnie. mnie. Jestem zupełnie sama, więc każde wsparcie będzie na wagę złota. Em, no ja wierzę w siebie, wiem, że mi się uda. E, czy boję się? No troszeczkę tak, ale no kto by się nie bał. Ale jasne, że to zrobię. Jak nie ja, to kto? No hej kochani, jestem w Rwandzie. Dotarłam do Rwandy, czyli do mojego pierwszego stopu. Jestem w hotelu, w którym robię kwarantannę, ale to jest po prostu śmiechu warte, ponieważ musiałam zapłacić a, e, sześćdziesiąt dolarów za zrobienie kolejnego testu. Już taki test robiłam i tak na Zanzibarze, czyli on był ważny. E, dziewięćdziesiąt dolarów za hotel, za kwarantannę, ale tak naprawdę wyniki testu miałam już po czterech godzinach, więc ja zapłaciłam, e, dziewięćdziesiąt dolarów za dwadzieścia cztery godziny w hotelu, po którym, do, do, w którym musiałam być zamknięta tylko przez cztery godziny, bo później wynik testu był, czyli, e, weszłam do pokoju, przespałam się chwileczkę, a test już przyszedł, więc jestem wolna, mogę wszystko robić, a stale muszę być w tym drogim hotelu, e, więc najdziwniejsza kwarantanna w moim życiu. Zobaczcie, taki jest hotel, tu jest taki salon. Zobaczcie, tam jest jeden basen, jest kilka basenów, z których już teraz mogę korzystać, ale ja nie zamierzam leżeć nad basenami, ja leżę, będę teraz, e, śmigała na miasto. Pokażę Wam, jak wygląda, e, stolica Rwandy, Kigali. E, będę szła zupełnie sama. Czy się boję? Nie, nie boję się. E, muszę być ostrożna po prostu.
Here. This is banana cake.
It's a zucchini and cabbage soup.
Thank you very much.
You're welcome.
No kochani, jestem, jestem w centrum e, e, Rwandy, Kigali. Chodzę sobie samiutka po mieście z telefonem w centrum. No nie boję się, słuchajcie, tu jest tak ładnie. Czuję się jak w Europie, nie czuję się w ogóle jakbym była gdzieś w Afryce. Nikt nie krzyczy za mną mucungu, nikt nie zatrzymuje mnie, nie proponuje mi jakieś taksi czy czegoś. No mam telefon przywiązany do ręki oczywiście, ale i tak czuję się super bezpieczna. Czuję się jak w Europie. Oczywiście na początku spytałam się w recepcji, czy jest bezpiecznie, żebym szła tutaj sama, czy mogę wykładać telefon. Powiedzieli mi, że w ogóle tutaj obok mieszka prezydent, jest super bezpiecznie, wszędzie jest wojsko. E, naprawdę jestem pod wrażeniem. Uwielbiam ten moment i to uczucie, jak e, lecę do nowego państwa. Mało o nim wiem, bo jednak o tych afrykańskich e, państwach mało wiemy. Jest mało blogów, mało YouTube'ów. E, no i mam pewnie jakieś oczekiwania. I jestem tak mile zaskoczona. Jest w ogóle tak czyściutko tutaj, takie ładne samochody. Wszyscy tak ładnie ubrani, tak mili. W ogóle wszyscy maski tutaj noszą. O, naprawdę, wszyscy noszą maski. Muszę maskę założyć. Ale jest naprawdę pozytywnie. I w ogóle nie mam żadnego strachu, więc zobaczymy, jak będzie dalej. No już niedługo Kongo. W ogóle śmieszne jest to, że ja zamówiłam pakiet y, kwarantanny i w tym pakiecie jest jedzenie też e, z dostawą do pokoju. Ale z tego względu, że ja nie wiedziałam, że ta kwarantanna będzie tylko cztery godziny, cztery godziny, oni wiedzieli, e, nie mogę zmienić programu na inny pakiet, żeby pójść do restauracji jeść, więc przynoszą mi do pokoju te, to jedzenie. Mimo tego, że ja nie muszę być w pokoju, więc nie mogę jak normalny człowiek usiąść sobie do stolika i zjeść e, kolację. Więc dostałam taką kolację złożoną z kilku posiłków, sałatkę, jakieś ziemniaki e, z mięsem, warzywa i bananowe ciasto. E, przyniosą jakieś, jeszcze jakieś napoje. Ale nie rozumiem, przecież o wiele łatwiej było, żebym ja poszła do tej restauracji i jadła, a nie e, żeby musieli mi tutaj przynosić. Przecież dwa testy wyszły negatywne. No ale to ich zasady, ich praca. Doceniajmy to. Pozwólmy się traktować jak królową i dos- przynosić jedzenie do pokoju. To był super dzień w Rwandzie. E, bardzo mi się podobało w centrum. W ogóle jestem zaskoczona, jak piękna i czysta Rwanda jest i w ogóle jak mili są ludzie. Wszyscy mówią pięknie po angielsku. No z Tanzanią nie ma porównania, to tak jakby dwa światy. No jednak jeżeli chcecie zacząć podróżowanie od Afryki, e, bardzo polecam Rwandę, bo jest fajnie i bezpiecznie i ludzie są super mili, nie zaczepiają na ulicy, tak jak w innych częściach e, Afryki, co może być troszeczkę dla Was um, Niebezpieczne. W każdym razie jutro rano lecę już do Pigmejów, na wulkan i do gorących źródeł, a później będę już się przemieszczała w stronę Kongo.